Nasza generacja w moim przekonaniu zrobiła bardzo dużo. Nie mamy się czego wstydzić. Nam się udało po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku odbudować poczucie ciągłości istnienia miasta, które zostało zerwane w czasach P R L u. Przede wszystkim ta pruska przerwa z dziewiętnastego wieku została przez nas absorbowana, podobnie jak pamięć o wolnym mieście. Co prawda nie do końca, bo jednak w naszym obrazie Gdańska dawnego sfera ludzka jest właściwie nieobecna. Nas ekscytowało dawne miasto jako artefakt urbanistyczny. I ten artefakt umieliśmy odbudować w naszej gdańskiej zbiorowej wyobraźni. Zbudowaliśmy na własny użytek gdańską mitologię. Ci obcy ludzie, którzy tu żyli, zbudowali dawno temu wspaniałe miasto nad Motławą. I my to umiemy docenić, a nawet identyfikujemy się z duchem tego miejsca i przejmujemy to miejsce jako nasze własne dziedzictwo, którego nie chcemy niszczyć, tylko przeciwnie, staramy się je łączyć z tym, co sami budujemy. Nasza gdańska społeczność wzięła się po wojnie znikąd. Myśmy spadli z sufitu. Przyjechaliśmy z różnych stron. I dopiero po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku zaczęliśmy tak na dobre budować siebie. Zbudowaliśmy mit naszych początków i przejęliśmy do naszej wyobraźni to dawne miasto z całym jego wystrojem artystyczno-kulturowym. Nie wiem jednak, jaki klucz znaleźć dla opisu ludzi, których tu widzimy, przechodzących za oknem w stronę galerii handlowej. Patrzę na nich i myślę sobie, czy oni czują się gdańszczanami, tak jak my się gdańszczanami czujemy. Obawiam się, że nasz świat, o którym teraz rozmawiamy, to nie jest ich świat. Być może oni już należą do kosmopolitycznej cywilizacji masowej w stylu zachodnim, która objęła znaczną część świata. Nie miałbym zresztą o to do nich wielkich pretensji. Po prostu są inni niż my. Tyle, że jest jednak jeszcze jedna sprawa. To budowanie przez nas gdańskiej tożsamości na przełomie dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku rozgrywało się w wąskim paśmie społecznym. Brały w nim udział tylko środowiska intelektualne, uniwersyteckie, teatralne, literackie. Mam wrażenie, że to nie przeciekło poza tę grupę. Nie zaraziliśmy naszym mitem ludzi spoza tego środowiska.
Bardzo to myślę ciekawe nawiązanie do rozmowy z panią doktor i ciąg dalszy tej samej rozmowy. W tym fragmencie, który wybrałem no, z tej przebogatej książki, która mm, na podstawie fragmentów beletrystycznych, eseistycznych, publicystycznych, to był akurat fragment wywiadu, yy, opisuje te relacje, te związki pomiędzy miastem i pisarzem i w drugą stronę też pisarzem i miastem, yy, w sposób, który w moim przynajmniej oczytaniu nie ma swojego odpowiednika we współczesnej literaturze polskiej. Nie znam drugiej książki, która by na tyle sposobów opisywała relacje między pisarzem i miastem, jak to się dzieje w moim Gdańsku Stefana Chwina. No ale w tym fragmencie y, usłyszeliśmy rzecz taką, że stworzenie mitologii Gdańska to rzecz późna. To się dokonało takiej, no, takiej naszej własnej mitologii mitycznego Gdańska, z którym się utożsamiamy. To się dokonało w osiemdziesiątym dziewiątym roku, nie wcześniej, i jest dziełem twojego, Stefanie, pokolenia, ani wcześniejszego, czyli tych, yy, którzy napłynęli do tego miasta, ani późniejszego, bo oni stali się zbyt już kosmopolityczni, tylko twojego właśnie. Czy to jest teza, którą byś teraz się podjął obronić wobec tego po przeczytaniu tego fragmentu, że ani wcześniej, ani po was, tylko wy właśnie jesteście autorami tej gdańskiej mitologii? Wy, czyli to pokolenie dzieci imigrantów.
Proszę Państwa, mnie zachęciła moja żona, żeby tutaj do Państwa przyjść, bo ja się wahałem, czy przyjść tutaj, ponieważ te dwie i pół godziny temu ja przerwałem pisanie. To było dla mnie bardzo bolesną sprawą. Teraz tylko myślę, żeby wrócić do domu i pisać. Co, co piszę teraz? Piszę, proszę Państwa, taki esej, który nosi tytuł Mój sierpień, ponieważ ja bardzo mało napisałem o sierpniu. Zauważyłem, we wszystkich moich książkach jest właściwie sierpień nieobecny i sam się zastanawiam nad tym, dlaczego. Jest stan wojenny, są powojenne te przygody polskie, a, a sierpnia nie ma. To będzie fragment e, e, książki, którą przygotowujemy razem z żoną, która się ukaże do końca roku i będzie nosiła tytuł Dziennik pisany w Gdańsku. To będzie najbardziej gdański dziennik, jaki ja przygotowałem. I w tej chwili pracujemy nad sfinalizowaniem tego przedsięwzięcia. Bardzo się cieszę, że dobiegając powoli do osiemdziesiątki, wydam w tym roku, proszę Państwa, trzy nowe książki.
Jedna będzie nosiła tytuł Gombrowicz i dusza polska. Będzie się składała z moich esejów na temat Gombrowicza. Druga to będzie dziennik pisany w Gdańsku. I trzecia to będzie, proszę Państwa, szalona powieść przygodowa, która nosi tytuł Piratki. Przygody trzech kobiet na wyspach archipelagu San Juan de la Cruz. Jak jechać do nocowego? Po różnych rejestrach. Nie być tylko jednym, jakbyś powiedzieli, mieć tylko jedno skrzydło, tylko być pisarzem wieloskrzydłowym, latać na różnych skrzydłach. Bardzo to lubię i cieszę się, że mam jeszcze w sobie ten święty ogień, który się pali, mimo tego, że słońce już zachodzi.
Minerwa o zmierzchu wylatuje ponoć.
No a jeśli chodzi o to, tą gdańską sprawę, to wszystko kłamstwa są, niech Państwo w ogóle nie słuchają tego, co, co, co zostało przeczytane przez chwilę, bo ja, to jest kontekst bardzo szczególny, to, to jest fragment wywiadu i to jeszcze z politykiem na dodatek. To jest wywiad z politykiem, który jest jednak ukierunkowany w pewien sposób.
Grzegorzem Żurakiem wypowiada.
Ja wiele razy miałem, wiecie Państwo, do, doświadczenia z, medi- z mediami bardzo dziwne, takie, kiedy to właśnie z trudem czasem rozpoznawałem swoje teksty poprzez media puszczane. Więc ja mam dość krytyczny stosunek do tego, ale oczywiście to bardzo mnie zaciekawiło to, co pani mówiła o tym, o tej genezie Gdańska. Myślę, że myślę, że to jest trochę inaczej w moim doświadczeniu i w doświadczeniu grupy ludzi, których ja znam. Ci, którzy byli autochtonami w mojej okolicy, nie przyznawali się do tego. To była sekretna biografia. Pani ją odkryła i opowiedziała nam tutaj pani statystycznie o tym. Ale to była, proszę Państwa, sekretna, bo ludzie ukrywali to pochodzenie. Że byli autochtonami, to znaczy mieszkańcami Wolnego Miasta. No, ja miałem oczywiście w, w naszym domu, w którym mieszkaliśmy w Oliwie, autochtona, ale wiecie Państwo, ten autochton był w Wolnym Mieście policjantem. A pierwszą rzeczą, którą on zrobił, kiedy nastała Polska, to on się zapisał do Służby Bezpieczeństwa. Więc ja takiego sentymentu do autochtonów nie czuję, jeśli chodzi o moje doświadczenie osobiste. Bardzo się bałem tego człowieka od dziecka, który miał wszechwładzę sąsiedzką. Nie chodził w mundurze, był w cywilu, ale wszyscy wiedzieli, że trzeba się trzymać od niego z daleka.
Więc tak wygląda ta sprawa.
Autochtonów. Ale dopytam, co z tego było kłamstwem w tym fragmencie?
To było nieprawdziwe?
Tak.
No, w świetle tych ustaleń statystycznych ta ciągłość była znacznie większa niż ja tutaj to przedstawiam. Ale ja mówię tutaj raczej o takim poczuciu tożsamości, które było charakterystyczne dla naszego pokolenia. I ono było jednak, tak jak pamiętam Pawła, mówię tutaj o Pawle Hille, z którym rozmawialiśmy, on miał też takie poczucie, że była jakaś maksymalna taka, maksymalne zerwanie, brak zupełnej ciągłości, że myśmy się wynurzyli, nie wiadomo skąd, prawda? Że tamto miasto całkowicie utonęło i tak dalej. Okazuje się, że jest nieprawda. No bo pani mówi tutaj o tym, że trzydzieści procent ludności to byli ci, którzy tutaj mieszkali jeszcze przed wojną, prawda? No ja z doświadczenia swojego osobistego nie pamiętam tego. Zupełnie.
Ale z y, tych fragmentów zawartych w tej książce, nie tylko w tym jednym, y, też raz i drugi jesteś takim nie tylko mitotwórcą, ale i obrazoburcą, to znaczy podważasz różne gdańskie mity. Mówisz, to nieprawda, to nieprawda, to wymyślone. To jest też taki kierunek wyraźny w tej książce.
Wiecie Państwo, wszyscy kochamy myślenie opowieścią, legendą i my, myślę tutaj o grupie gdańskich pisarzy, która była z punktu widzenia historii literatury polskiej zupełnie wyjątkowa. Taka konstelacja pisarzy, jaka się pojawiła tutaj w Gdańsku, tak sobie czasem myślę, była zupełnie wyjątkowa. Myślę tutaj o Pawle Hille, o Jurewiczu, o Żakiewiczu. Ona jest trochę zapomniana teraz, ta grupa, do pewnego stopnia, ale myślę, że to była nadzwyczajna zupełnie konstelacja i ona naprawdę stworzyła kilka książek, które były, które były ważne dla jakiejś części Gdańszczan.
Dla jakiejś części, podkreślasz.
Małej, małej, zdecydowanie małej. To, to uważam, że to, co myśmy zrobili, było bardzo ważne i cenne, ale tylko dla pewnej części Gdańszczan. Większości nic to w ogóle nie obchodzi. Kompletnie.
A nawet jeśli się przyjrzeć temu wytworzonemu mitowi,
Mam czasem bardzo ciekawe, proszę Państwa, rozmowy ze sklepowymi w supermarketach, którzy mnie, które te panie mnie rozpoznają jako pisarza i prowadzą ze mną rozmowy przy kupowaniu. W związku z tym kupowanie się wydłuża niesłychanie. A one mi stawiają bardzo czasem trudne pytania. Ostatnio zostałem niesłychanie ostro zaatakowany przez jedną ze sklepowych pytaniem, czy Gdańsk jest polski.
I musiałem w związku z tym wygłaszać deklarację lojalnościową, bo się zebrała grupa klientów jeszcze, którzy słuchali tej wymiany zdań między mną i, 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 i sklepową, która była bardzo ostra i kategorycznie żądała, żebym ja podkreślił polskość Gdańska, co też uczyniłem. Wiecie Państwo, nic pozorem.
Ale wracając do książki i wychodząc z supermarketu, nie korzystasz z kas samoobsługowych?
Jeszcze się tego nie nauczyłem. Trochę się boję, wiecie Państwo, w ogóle kart się boję trochę. Słyszę ty, tyle o tych nadużyciach rozmaitych, więc wspaniale kocham.
Natomiast po, porzucając, porzucając kasy i supermarkety i wracając do książki, do mitu Gdańska, pierwsze ograniczenie, na które zwracasz ty, jeden ze współtwórców, czego się nie wyrzekasz, to ograniczenie do pewnej tylko wąskiej grupki, do bańki powiedzielibyśmy.
Tak.
Poza tą bańką mitologiczny Gdańsk twoim zdaniem nie istnieje. A jeśli się przyjrzeć temu mitowi od wewnątrz, to też wskazujesz na jego różne ograniczenia i braki. Wielokulturowość Gdańska, mit. Ale to też było zawarte w tym fragmencie i o, o to bym cię prosił, abyś zechciał troszkę to rozwinąć. Mówisz, że ta mitologia gdańska oparta nie tylko na książkach, ale też na albumach Tuska Fortuny, to było budowanie opowieści o tym Gdańsku, jego architekturze, a nie ludziach.
Tak, tak, tak.
A czemu tak się stało?
No to jest, wiecie Państwo, bardzo ciekawe, że to dotyczy nawet przewodników. Myślę tutaj o osobach przewodników, którzy oprowadzają wycieczki po Gdańsku, którzy naprawdę nie, nie znają na przykład imion i nazwisk burmistrzów Gdańska z dziewiętnastego wieku.
Coś podobnego.
Bo to jest jakby taka, taka Atlantyda, która zniknęła zupełnie. dziewiętnasty wiek to jest ten pruski Gdańsk, to jest ten Gdańsk, jakbyśmy powiedzieli, prowincja Imperium Niemieckiego, która tak wegetuje właściwie, tak jest to przedstawiane. I w związku z tym nie, niewiele wiemy o tym, jakie, by, jakie były imiona i nazwiska aktorów tego teatru, w którym jesteśmy, niemieckich reżyserów, jakie sztuki były wystawiane, co się tam działo, jak oni się spierali, o czym się spierali gdańszczanie niemieccy w dziewiętnastym wieku, jaka była treść ich życia intelektualnego i duchowego. Natomiast głównie się interesujemy przede wszystkim architekturą i urbanistyką. Wędrówki po Gdańsku to są wędrówki od jednego budynku do drugiego.
Pokazywanie tych budynków to trochę się opowiada o, o przeszłości tych, tych miejsc, prawda? Natomiast cały ten kontynent duchowy pruskiego Gdańska, ja uważam, w ogóle nie istnieje w naszej świadomości.
Tak, tak, w naszej, naszej świadomości. To się z tym muszę w pełni zgodzić i też przyznać się do tego, że, że mnie zafascynowały albumy Tuska Fortuny, jak mnóstwo z nas przecież, a niekoniecznie
Ale na uniwersytecie, ale na naszym uniwersytecie, proszę Państwa, są ludzie, którzy się zajmują tym.
zastanowiłem się nad ludźmi, którzy w tym domach mieszkali.
Na przykład e, doktor Mossakowski pisze książki o historycznej powieści gdańskiej dziewiętnastego wieku, opowiadając, o czym właściwie pisano wtedy i jakie były e, tematy i wyobrażenia tamtych czytelników i tamtych autorów. Ale to jest obszar uniwersytecki.
No ale obszar czytelników twoich książek jest szerszy. Bardzo Państwa zachęcam naprawdę z całą szczerością do sięgnięcia do tej książki, bo ona jest w moim przekonaniu czymś w rodzaju lektury obowiązkowej gdańszczanina. Też dzięki takiej krytycznej rewizji myślenia o tym mieście, jakie zostało uformowane, ukonstytuowane w, przez minione dekady. Ale nie mamy już czasu o tym rozmawiać. Ogromnie, ogromnie Państwu dziękuję. Też mówię to, też chyba kieruję do autorów. Um, ogromnie Państwu dziękuję za cierpliwość i chcę w tym momencie powiedzieć o jednej ważnej modyfikacji, którą wprowadziliśmy w przebieg naszych corocznych spotkań z autorami książek nominowanych do Pomorskiej Nagrody Literackiej. Otóż tą ważną nominacją, ważną mm, modyfikacją, też odczuwam ten czas, jest przerwa. dziesięć minut przerwy, dziesięć minut nie więcej, po czym zapraszamy Państwa z powrotem na spotkanie z autorami książek nominowanych do, w kategorii Pomorska. A, sami Państwo wiedzą, jak to brzmi. Jeszcze raz dziękuję.